Witam w kolejnym materiale na kanale Antyfakty. Łukasz Ekier, Takefun, witaj. Na początek powiedz, co się wydarzyło, że tutaj się znajdujesz w Federacji Prime.
Yy, podobnie jak i ty, przestałem być kolegą Boxdela, już przestałem mu lizać, wiesz.
Ja mu nie lizałem, ja mu akurat, akurat ja mu nigdy nie lizałem.
<laughs> Ja tak sobie pół żartem widziałem, że tak ktoś pisał, ja nawet nie, waszej relacji nie znam, tak sobie chciałem, wiesz, przypierdolić pstryczek w nos, nie?
Poddymić, poddymić.
Tak jak ty na początku, a co tu robisz? No nie wiem, dostałem ofertę, przyszedłem.
Nie, ja zapytałem normalnie, zapytałem normalnie.
Nie no, pół żartem mówię, że się nie kłócimy się, nie? Daj spokój. Yy, no wygasł mi kontrakt w Fejmie akurat, jak oni zadzwonili. Mówię, dobra, no to zawalczę. Jakby, wiesz, póki jeszcze można brać, trzeba brać, no.
No bo ty zostawiłeś sobie taką furtkę, żeby tutaj przyjść, no bo nigdy nie powiedziałeś, nigdy bym tutaj nie zawalczył, Prime to patologia, nigdy mnie tam nie zobaczycie, bo powiedziałeś, że to nie jest do końca zgodne gdzieś tam z tobą, y, jeszcze z twoim bratem była jakaś sytuacja, że to też nie jest zgodne z tobą, że ty wie, on wie, że y, negatywnie się wypowiedziałeś na ten temat, ale ty nie, nie powiedziałeś, że nigdy tutaj cię nie zobaczymy.
No wiesz, ja też kurwa cwany jestem, tak? Jestem cwany, ja sobie, wiesz, robię furtki, ale tak zupełnie szczerze to tak i tak nikt o tym nie będzie pamiętał, to poza tym nie byłbym takim pewien, bo ja czasem jak się wkurwię i wlecę w jakiś trans, to ja gadam rzeczy, o których potem nie pamiętam, więc tu bym nie był pewien, że na pewno nigdy nie powiedziałem nigdy. Wydaje mi się, że raczej nie, ale daję przestrzeń na to, że mogło tak być. No, no nie no, wiesz, no, no koniunktura tych freak fightów się zmieniła, no zmieniła się, no to jest fakt.
Ale no na co? Na, na, w jaki kierunek?
W takim, w takim sensie przede wszystkim, że Fame i Prime dzisiaj już nie są tak wcale oddalone, ani sprzedażowo, ani jeżeli chodzi o, yy, o obraz, który widzimy, nie? To już, to już nie są, to już nie są walki pseudocelebrytów internetowych pomieszanych z aktorami i tak dalej, tylko to są bardziej walki dziwnych ludzi, no.
To, to, to tak, to prawda.
A ja też, też trochę dziwny jestem, to mówię, dobra, no.
Każdy chyba, kto działa w tym świecie, jest trochę dziwny, nie?
No, więc sobie przyszedłem, no co mam ci powiedzieć.
Ale wrzucili cię na ciekawy panel. Z ciekawą obsadą.
Nie, no właśnie, no właśnie to jest najgorsze, nie?
No to było wiadome, chodź troszeczkę bliżej tylko, żeby z kadru nie uciekał.
Kurwa. Znaczy ja nie wiedziałem, że on walczy, bo Arek krzyczał, że ten, że, że go nie będzie, że, że wypierdala.
Że nie. Że Wardęga ustawili, nie?
Ta, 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 ta. Ja, ja myślałem, że go nie ma, bo ja nie znałem karty walk w ogóle. Ja poznałem kartę walk, tu przyjechałem.
To jeszcze wiesz, wczoraj się pozmieniało kilka walk, więc właśnie ta.
Podo- podobno jedna.
No właśnie Murana z Arabem, nie? Że to spadło i dali mu to chciał.
No, no, no i, i zrobili zastępstwo.
Tak.
No, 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 no tak. Więc ja karty walk nie znałem. I tak bym to wziął, bo ja, ja nie będę gdzieś nie chodził, bo ktoś inny jest. To sobie ja mam sobie życie utrudniać i powoływać się na jakieś yy, wyższe zasady, których i tak nie mam, które byłyby wymyślone, no kurwa, szanujmy się.
No i szacun za to.
No, ale no nie, na pewno mnie to nie zadowoliło, nie? Nie, no dużo skrzeczy, dużo gada, także się do, do słowa nie da dojść. Ja uważam, że ten Jacek to już jest taki bardziej męczący niż, niż ciekawy, bo był moment, że on był i męczący, i ciekawy, ale już tak mi się przynajmniej wydaje.
Wszyscy są przyzwyczajeni już.
Z drugiej strony ja też wiem, że freakiem jako freakiem zbyt ciekawym to ja kurwa nie jestem, nie? I też mam tego świadomość.
No czy teraz ten konflikt, który mieliście z, z Szalonem?
Ale, ale, ale przynajmniej mniej czasu antenowego zabieram.
A ten konflikt, który mieliście właśnie, co się urodziło z Szalonem, ty, Filipek kontra Tańcula i Szalon, to było ciekawe.
No ale tak jakoś nie zostało to rozwinięte na konferencji, bo właśnie zabrakło tej przestrzeni chyba.
Bardzo ciekawe. A to on gadał cały czas? Bo nie oglądałem tej...
No, no tak, no gadał, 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 gadał.
tej, tej...
Każdemu groził, każdego zaczepiał, więc no.
A, to klasycznie.
Ja tam tak bardziej zlewałem, bo kiedyś, tak jak mnie to jeszcze powiedzmy trochę przejmowało, tak dzisiaj no to tak sobie patrzę z uśmiechem na twarz w zasadzie, kurwa, że jemu się chce, będąc tak starym, tyle pierdolić, kurwa.
Dziadem, nie?
Ja, ja to biorę bardziej na śmiech, że ja sobie to zlewam. Jednym uchem puszczę, drugim wypuszczę, sobie myślę, o kurwa, ale cyrk, nie? I tyle.
No bo wiadomo, te pierwsze jego takie ataki były mocne, jak poruszał te tematy rodziny, no to, to było mocne i to ruszało ludzi. A teraz jak on już to gada, to każdy ma na to wyjebane po prostu.
No tak, ja tak, że ja tak wiem, że walki z tego nigdy nie będzie, więc niech, niech se gada, niech se gada.
No, no.
Nie, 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 tu, tu nie, tu nie.
Te, te, te nigdy, te nigdy to bym wykluczył te słowo może.
Nie, tu, tu akurat nie, tu wykluczam, tu, znaczy wy, wykluczam tak, taką opcję, sto procent.
Okej, okej. Okej. No dobra, a jeśli chodzi, to przejdźmy jeszcze do, do, do niego powrócimy, bo jedno pytanie, albo teraz poruszmy. Czy on właśnie mówił coś, zaczepiał cię na tej konferencji, coś tak mocniej? Bo nie oglądałem tego panelu, bo tutaj się działo dużo.
I, i, no coś tam gadał, ale ja zupełnie szczerze mało, mało słuchałem. Potem jak, jak będę ci opowiadał, co tam się działo, to będzie nudne, bo ludzie, jeżeli ktoś, ktoś to obejrzy, to już to widział, nie?
Okej.
Więc to też nie ma ten, nie ma...
Czy jakiejś tam wiązanki słownej nie puściliście w swoim kierunku mocnej? Jakiejś takiej kon konwersacji nie było.
Nie, ja mu nie odpowiadałem. On coś tam se gadał, ja w jego kierunku nie patrzyłem i tyle.
Aha, okej.
No parę razy mu odpowiedziałem. Na przykład koszulkę mi swoją dał.
O.
No, Tazy ją wziął i z niej szmatę zrobił, wytarł jakieś rzeczy, ją wyrzucił.
Prawidłowo.
Przyszedł do mnie i mówi, co ty, nie, nie szanujesz prezentu? Mówię, nie no Jacek, ja to taki prezent w życiu nie wyrzucił, że ktoś mądrzejszy ode mnie to zrobił, nie? Mówię, ja bym sobie zachował na pamiątkę i, i tyle, no.
No dobra, to już nie, nie, nie rozmawiamy o tej personie. Wasz konflikt. Ty z Filipkiem kontra Szalony i Arek Tańcula. No były propozycje, żebyście tą walkę zrobili. No i ta walka dwa na dwa na pewno byłaby, byłaby ciekawa, tylko pewnie mielibyście lekki handicap, jeśli chodzi o umiejętności. Bo Szalony nie jest fighterem, a tylko Arek w tym zestawieniu tam potrafi.
Nie no, myślę, że właśnie dwa na dwa byłoby łatwiej niż jeden na jeden teraz, nie? Ogólnie. No, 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 tak, tak, tak.
No tak, dla was tak. Tak, tak, tak.
Yy, no nie wiem, no Filipek nie chciał tej walki, więc ona wypadła. Ale oni też dużo głupot gadają. Po pierwsze mówią, że tam o pieniądze chodziło, że było ich za mało. To jest, to jest kurwa nieprawda, to jest nieprawda.
Cały czas to był ten temat się zgadza. To na jakim procencie już byliście dogada- dogadani, że ta walka się odbędzie? Czy w ogóle tego nie było?
Znaczy, no nie byliśmy dogadani, dlatego że ja, ja dostałem ofertę, nie chciałem złotówki więcej, tylko mówię, dobra, to co w kontrakcie mamy, biorę za to.
Mhm.
Jest git. Filipek dostał ofertę dużo wyższą niż miał na kontrakcie, ale mimo tego Filipek tego nie chciał.
Okej.
No, więc jakby na to wpływu nie miałem. Ja nigdy w życiu nie odmówiłem tej walki.
A szkoda ci, że ta walka nie doszła do skutku?
Nie no, myślę, że nie, nie ma sensu, żeby było ci szkoda czegoś, co wiesz, to, co jest przeszłością. Poza tym, gdyby wtedy ta walka się odbyła, to być może nie odbyłoby się nigdy przejście do, do Prime'u, a to też jest jaka, jakiś rodzaj historii. Dziwnej, kurwa, ale jednak, ale jednak historii.
Bardzo.
Siedzenie w domu i nic nie robienie, to tak mój ostatni rok wyglądał. Ja jestem, jestem zażenowany tym, co ja odpierdalałem. Yy, to, to chociaż, chociaż jakieś, jakieś bodźce zewnętrzne mam, nie?
A twój brat zły, że wziąłeś walkę?
Brat?
A, a mu odradzałeś? No tak.
Nie, nie, no co ty. Brat to generalnie mi po czasie dziękował, że ja mu to odradzałem.
Okej. Okej, to ciekawe.
No.
A teraz, teraz to skomentował jakoś?
Poza tym Czy on, czy on to skomentował?
No czy te, teraz, czy skomentował, że ty wziąłeś walkę o tytuł?
Że, że do mnie? No nie, nie.
Tak, tak, tak.
No on zresztą przy, na, na ważenie ze mną jechał.
O.
On dzisiaj też miał być, myśmy vloga nagrywać, ale się rozchorował i napisał mi, że jednak nie dojedzie.
Okej.
Bo tak to byśmy tu chodzili z kamerą, byśmy vloga nagrywali. No, mój brat nie ma... Po pierwsze nie ma psychy do tego, po drugie wtedy był Kasjusz, Kasjusz by, to na konferencji zresztą mówiłem, mieliłby, docierałby przez, przez mojego brata do nas, do mnie i do Sergiusza, więc dla nas to po prostu biznesowo było coś, co się totalnie nie kalkuluje i tyle.
Mieliłby, mieliłby.
No, nie, wiesz, bo to my sobie odbierzemy spokój życia i nic w zamian nie mamy, a to, co dostanie mój brat, to jest mało.
On też no, nie, nie wykorzysta tego na całe życie, nie tych pieniędzy, bo to pewnie byłaby kwota, która...
No, ale, ale to jest, to jest sprawa pierwsza, a druga jest taka, że mój brat serio nie ma psychy do takich rzeczy. Jakby on usłyszał niektóre teksty, które ja na przykład słyszę, to by sobie, on by tego nie udźwignął raczej, bo on jest, on jest delikatny bardziej. Znaczy ja też jestem w miarę delikatny, paradoksalnie, tylko ja, ja to wypieram z siebie i, i nie wiem, kurwa, i potrafię, i potrafię być takim tuchedem, który, wiesz, jakby nie myśli w tych kategoriach.
A powiedz mi, jeśli chodzi o walkę, samą walkę z Arkiem Tańculą, no to tutaj duże wyzwanie dla ciebie, bo Arek, co by o niej nie mówić, no coś tam potrafi jednak, nie? Do K S W mu jeszcze troszeczkę brakuje te dwa stopnie, żeby się tam dostać, ale no coś potrafi. Coś nie coś.
Znaczy Arek twierdzi, że gdyby miał trzy miesiące na to, żeby się przygotować, to by mnie zmielił, a ja uważam, że to gdybym ja miał trzy miesiące, to, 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 to ja bym wtedy jego zmielił, bo ja trenuję przez yy, trzy dni dopiero.
To ty byś go sobie
Yy, robiłem siłownię, robiłem siłownię, ale nie robiłem sztuk walki od mojej ostatniej yy, porażki, nie?
To jak na Prime to dobrze.
Dwa lata już minęły chyba, coś takiego. Yy, no, z Pasutem.
Z Pasutem, tak?
Kurde, no nie wiem, no... Na papierze na pewno jest lepszy, to ja nie wykluczam, że na papierze jest lepszy, bo jest lepszy, ale ja myślę, że do zrobienia, kurwa, no, wszystko jest do zrobienia.
No to fajnie takie wyzwanie mieć. To fajnie mieć takie, takie wyzwanie, nie? A nie, że byłaby osoba, którą byś wiesz, łatwo sobie pokonał.
Nie.
<laughs> Aha,
Nie, no wolałbym, wolałbym łatwą walkę, no co, no oczywiście, że tak, no nie chce mi się mieć nosa złamanego i tak dalej, nie?
wolałbyś łatwo.
No wiadomo, że wolałbym łatwą walkę, ale dostałem taką, to taką wziąłem. Poza tym ja kiedyś powiedziałem na live'ie, jak Arek chodził po wywiadach i właśnie y, kłamał, że ja nie, nie przyjąłem pojedynku z nim, że jak kiedyś pojawi się oferta, to przyjmę, bo nigdy nie dostałem. I stwierdziłem, że jak już dostałem, to, to chuj, to wezmę. Potem ja też sobie takie, wiesz, rozeznanie robiłem, zanim przyjąłem tę te, te ofertę, to ja na live'ie pytałem ludzi, bo dla mnie jest ważne, co moje community myśli. I moje community ogólnie chciało, żebym do Prime'u szedł. W sensie moi widzowie.
A kiedyś?
No kiedyś to nie, ale teraz może...
Może widzowie się zmienili.
Nie, nie, nie widzę. Tam mówię, koniunktura się zmieniła.
Okej, no w sumie tak.
Poza tym, wiesz, tu...
No ale moim zdaniem trochę na gorsze się zmieniło, że te friki, ogólnie, że opinia o samych freak fightach, bo koniunktura to jedno, ale opinia i w to, w jaką stronę poszły friki, no to troszeczkę są teraz bardziej negatywnie odbierane niż kiedyś.
No tak, no tak, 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 to no wiadomo.
No to chyba nie, niedobrze, że dołączyłeś, nie? Jak patrząc na to, że jakbyś kiedyś dołączył, bo, bo kiedyś dołączyłeś do Fame'u, wiadomo, Prime to była, no Prime cały czas idzie tą, tą swoją ścieżką, zatrudniania tych, tych podobnych, o pod, podobnym zakroju y, ludzi, a Fame nie był kiedyś uważany za patologię. Teraz to się troszeczkę to złączyło i każda federacja freakfightowa jest uważana w Polsce za patologię. A Prime zawsze tak się wyłamywał i dążył do tego, żeby tak o nich gdzieś tam się wypowiadano, nie?
No tak, no, a zmierzam do tego, że jak kiedyś miałem do wyboru coś, co wtedy było wyższą ligą, to wolałem iść do wyższej ligi, ale jak jesteśmy na etapie, gdzie ciężko określić, co jest wyższą ligą, moim zdaniem, ciężko określić, no to tutaj nie możemy mówić o regresie, bo nie ma z czego spaść.
Wybrałem, no oczywiście. No jeśli chodzi, tak, jeśli chodzi o, wy, o wynagrodzenia i o, yy, i o...
I on anturaż cały nawet.
No nie, no tutaj jest tak bardziej, ja nie mówię, że tu jest źle, bo ja lubię Prime i lubię to, co się tu dzieje, bo tak to by mnie tutaj nie było. No ale jest tu jednak te osoby, no są specyficzne, tak jak sam powiedziałeś, bardziej, bardziej niż Fame.
Wolę, ale ja osobiście, no nie wiem, no kurwa, no jakby ja się zgadzam, ja, ja tego nie próbuję jakoś, nie wiem, bronić usilnie.
I nie mówię, że to jest złe, bo to dla nich może być wyższa wartość.
Nie, no, ja, ja kumam, ja, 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 tego, ja tego nie próbuję bronić, bo, bo to się, kurwa, tu nie ma czego bronić. Tu są dziwni ludzie, jak najbardziej, ale czy lepsi są gangsterzy i ludzie, którzy biegają z maczetami po ulicy na przykład? No kurwa, jakby to tu można to różnorako odbierać, no.
Celne, celne, no można dyskutować, no. No tak, no i zwłaszcza, że teraz jest ten temat Sylwka Wardęgi, który tutaj może przejść i na pewno, czy na pewno, tak mi się wydaje, że twoje dołączenie do federacji skłania go ku temu, żeby właśnie tutaj dołączyć, niż żeby nie dołączyć.
A, a co, to, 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 co, co jego to interesuje, czy ja tu jestem?
No bo, bo na pewno Sylwester wolałby, żeby takie postacie jak ty walczyły, niż takie postacie jak na przykład Jaca, nie?
A to nie, no dobra, no ale to dałeś taką skrajność, no, i, Jaca to wiadomo, że przez niego nie będzie mile widziany i kurwa przez kogo by był, ale, ale nie, no ja myślę, że on by właśnie wolał takie postaci bardziej freakowe niż ja, tak szczerze, no mi się wydaje.
Czy Sylwek lubi?
Jeszcze raz?
Sylwek lubi takie postacie twoim zdaniem? Że aż tak.
Jakbym miał zgadywać, to myślę, że tak, poza tym yy, Sylwester też chyba za mną nie przepada za bardzo, tak mi się wydaje.
A ty za nim?
No i dla mnie jest neutralną postacią, no wiesz, no, jak, jak każdy człowiek, jakby są rzeczy, które propsuje, bo mi się podobają, jest ich więcej niż tych negatywnych, ale są też rzeczy, które mi się nie podobają.
Ja go bardzo lubię na przykład.
Tylko z Sylwestrem jest taki case, że jak powiesz o dziesięciu rzeczach dobrze, ale, ale o jednej źle, to on już, wiesz, to, to on już ma ci to za złe i sobie myśli, o, to mnie kurwa nie lubi.
O jednej źle, tak. I tylko to pamięta, i tylko to pamięta.
No, no tak, no, no, no. Yy, więc nie mogę jakoś mówić, o, ja to mega lubię i tak dalej, bo ja, ja go super jakoś nie znam, ale jakby wydaje się być okej i na pewno byłby postacią, która dla mnie byłoby wygodne, gdyby tu dołączyła, bo ja tu jestem teraz i on by pomógł wnieść to na wyższy level.
No właśnie. I pytanie, czy jeśli dołączy tutaj Sylwester Wardęga, to Prime już bardzo zbliży się do, do Fame'u sprzedażowo? No na pierwszej gali na pewno, bo jak przyjdzie, przyjdzie Sylwek, to będzie taki efekt wow, dużo ludzi kupi, bo będą chcieli to zobaczyć. Ale czy długofalowo zbliżą się do Fame'u mocno? Dzięki Wardędze?
Nie wiem, nie,
No, jakbyś miał ocenić, no.
Ja, wydaje mi się, że, że raczej tak, ale to też potrzeba więcej y, jakichś pomysłów niż tylko y, zmiana jednej osoby, nie?
No a tutaj yy, Arek Tańcula dużo pomysłów nowych wniósł.
Nie no, ostatnie ruchy Prime'u były dobre, moim zdaniem były dobre.
Nawet bardzo dobre.
I jeżeli chodzi... Dobra, ja też nie chcę tak mówić, bo teraz jestem w Prime, więc wiesz, jakby też mi nie wypada.
A ty miałeś też kosę taką po, po ostatnich y, zawirowaniach z Fame'em, nie? Tam z zarządem coś tam było chyba.
Nie, ja ich bardzo lubię.
Okej.
Ja im dobrze życzę, czemu miałbym źle życzyć?
Nie, nie mówię, że źle życzysz, tylko że po prostu nie darzycie się dużą sympatią.
To, to, wiesz, to, to, to ty tam byłeś inside, bo z Boxdelem miałeś kontakt, więc...
Ale to, to jak ty walczyłeś, to jeszcze nie byłem inside zbyt.
Więc... No, no dobra, no ale to wiesz, post factum, to ty, ty możesz mieć większą wiedzę operacyjną ode mnie, może mnie nie lubią, no. Jeżeli tak, to jest mi przykro.
Nie, ale ja cię nie pytam, czy ty ich lubisz, a nie pytałem ich, czy ty ciebie lubią.
Ja ich bardzo lubię.
No i dobrze, no to fajnie. Dobra, to tym miłym akcentem zakończmy i zobaczymy, co się będzie działo w przyszłości, bo na pewno twoje dołączenie i być może dołączenie Sylwestra pokaże nam nowe otwarcie.
Ja myślę, że mnie, że mnie przeceniasz, ale dzięki.
Nie no, jeśli chodzi o postacie, no to jest to na pewno powiew świeżości, jeśli chodzi o Prime tutaj.
Wzięli kurwa chłopa, który od roku prawie live'a nie odpalał, bo mu się nie chciało.
Ale i tak to jest powiew świeżości jak na Prime, bo sam powiedziałeś, że są to dziwni ludzie.
Ale oni nadają kolorytu, oni są potrzebni właśnie, to jest, to jest paradoks.
Ja też tak uważam.
No.
Dziwne to nie znaczy złe.
No, no, no.
Dobra, dziękuję bardzo.